Cześć, witam, siemano. Dzisiaj Wam przedstawię najlepsze ustawienia do C S dwa, które zapewnią Wam zarówno F P S-y, jak i przewagę w grze. Zaczynając e, od ustawień wideo. Tutaj e, wiadomo, wybieramy sobie e, monitor główny, jak największą ilość herców. E, jasność według preferencji, ja polecam w okolicy stu, stu dziesięciu. No i teraz e, przechodzimy do rozdziałki. Tutaj oczywiście według preferencji e, ja gram cztery na trzy i pamiętajcie, im mniejsza rozdziałka, tym mniejsze pole widzenia i jednocześnie większe głowy przeciwników, ale są też one bardziej rozmazane, co może przeszkadzać w strzelaniu na daleko. Im większa rozdzielczość, tym większe pole widzenia i e, mniejsze głowy przeciwników, ale są bardziej widoczne e, na daleko. Zaawansowane ustawienia obrazu, e, zwiększ kontrast graczy. Ja to mam wyłączone, polecam to mieć wyłączone, e, ponieważ na mniejszej rozdziałce, ja gram na dosyć małej, tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem, e, po prostu to e, sprawia, że modele, e, gdy strzelam się na przykład e, z bombsite'u A na Mirażu z Galą, e, modele po prostu ciężej jest trafić w głowę. E, ten model na daleko wygląda nienaturalnie, e, jest taki poprzerywany, dlatego ja mam to wyłączone. E, na wyższych rozdziałkach e, to polecam według preferencji, oczywiście to też zabiera tam nam kilka F P S-ów. Synchronizacja pionowa to oczywiście wyłączamy, to jakby od razu mówię. E, Nvidia G-Sync, no to tutaj chodzi o to, że jeżeli mamy monitor, dajmy na to jak ja, dwieście osiemdziesiąt herców, a nasz komputer nie zawsze jest w stanie e, tyle tych F P S-ów wygenerować, to włączamy sobie G-Synca. E, wtedy, gdy nam te F P S-y spadną, też spadnie e, taktowanie matrycy monitora i nie będzie nam tak cięło. Mm, a jeżeli po prostu wyrabiamy nad, e, nadtaktowanie monitora, wtedy to wyłączamy, to jest tam do, wtedy do niczego niepotrzebne. Tryb niskiego opóźnienia to włączamy, jeżeli mamy kartę Nvidia. E, maksymalna ilość klatek, e, to pozwala mieć ustawione na, nie wiem, jakąś liczbę. Ja mam, dajmy na to czterysta, może być pięćset, e, bo wtedy jakby zauważyłem, że więcej F P S-ów mam niż gdybym miał po prostu to na zero. Przechodzimy dalej. E, tryb antyaliasingu. Tutaj, jeżeli mamy słaby komputer, e, to polecam i tak ustawić te dwa M S A A, ponieważ e, daje nam to przewagę na takich mapach jak Vertigo, na B. Wtedy widzimy przez te Przez te kraty, przez ten catwalk taki. I tak samo na przykład jak na spawnie Tero jest na Mirażu, wchodzimy do pałacu i tam są te barierki. Też to nam pozwala widzieć przez te barierki, bo gdy mamy wyłączone, to się to nam zlewa, zamazuje, nie widzimy po prostu przez takie, przez takie krawędzie. No i wiadomo, jeżeli mamy dobrą kartę graficzną, dobry komputer, to e, polecam ustawić sobie to na razy osiem, ja mam razy cztery, e, żeby ta karta przy streamie, przy wszystkim wyrabiała. Mm, no ale polecam, jak jeżeli komputer daje radę, to polecam jak najwyżej, jeżeli nie, to i tak te dwa X. Ten C M A A nie polecam, mm, bo to po prostu już lepiej ustawić żaden. Ogólna jakość cieni niska. Kiedyś było tak, że jak mieliśmy wysoką jakość cieni, to te cienie e, widzieliśmy na daleko, a jak ustawiliśmy niską, to nie było ich widać. Teraz e, nis, różnica pomiędzy niską, średnią a wysoką jest tylko taka, że te cienie są mniej albo bardziej wyraźne, więc polecam sobie ustawić to na niską, nawet jak mamy dobry komputer, no chyba że chcemy, nie wiem, żeby nam te cienie ładnie wyglądały, no ale w C S A się gra po to, żeby wygrywać, więc polecam sobie to ustawić na nisko i tak wszystko będzie widać, a zawsze to jest więcej F P S-ów. Dynamiczne cienie, tutaj e, oczywiście włączamy wszystkie, to nam zapewnia to, że widzimy cienie w cave'ie na przykład na Anciencie i takie cienie od innych źródeł świateł niż słońce. Hmm, dalej, e, szczegóły modeli tekstur. E, to nam po prostu zmienia wygląd skinów modeli. Kiedyś e, dochodziły do tego tracery, jak mieliśmy na niskie, to te tracery, czyli po prostu te smugi wystrzału były, e, były bardzo rozmazane, jak mieliśmy na niskich, a im wyższe ustawienie, tym one były ostre. Teraz każdy tracer jest ostry, więc polecam to na niskie. Chyba że oczywiście mamy skiny i chcemy je sobie oglądać, to wtedy na wysokie. Tryb filtrowania tekstur, tutaj nie widzę różnicy, a nie ma też dużej różnicy F P S-ów. Ja to daję na najniższe, żeby to zawsze te kilka F P S-ów było, ale czy to jest jakaś duża różnica? Mm, ja nie zauważam. Detale shadera. E, tu, no to jeżeli, typowo, jeżeli chcemy mieć ładną gierkę, to włączamy na wysokie, jeżeli chcemy e, więcej F P S-ów, to niskie. Tutaj nie ma większej filozofii, po prostu e, lepiej wyglądają po niektóre efekty i tyle.
Szczegóły cząsteczek e, niskie, to nam tylko zmienia między innymi jak granaty wybuchają albo te smugi po trafieniu kuli w jakiś obiekt, czy ścianę, czy na przykład krew. To polecam e, na niskie. Okluzja otoczenia kiedyś. E, kiedyś to nam dawało, dawało przewagę na przykład znowu w cave'ie na Anciencie czy w Donacie, jak były te e, takie miejsca, e, w których było takie światło inne niż słońce. E, to nam po prostu dawało to, że gdy jest na przykład na Nuke'u, gdy jesteśmy przy ścianie w radiu, to ten taki cień od otoczenia e, padał na ścianę, ale ostatnio Valve, znaczy nie ostatnio, Valve to zrobiło tak, że e, ten cień jest i tak generowany wtedy, kiedy już widzimy model, więc to nie daje nam jakiejś realnej przewagi, więc jeżeli e, zależy nam na F P S-ach, polecam to wyłączyć. Ja mam to jednak włączone na średnie, mm, bo już gdy ten model widzę, to jak, w jakiś tam sposób wolę, wolę to mieć jednak włączone. W jakiś sposób czuję, że to może coś dawać. High Dynamic Range, e, H D R, co nam to daje? E, jeżeli tu ustawimy to na jakość, e, wtedy mamy obraz tak, jak to było w C S G O, a jeżeli damy na wydajność, e, nasz obraz będzie taki sypki, piaskowaty. E, To już według preferencji. Ja na przykład nie mogę grać na jakości, bo gdy gram, mam do, monitor dosyć blisko siebie, więc e, mi to bardzo przeszkadza na takiej odległości od oka, ale gdy ktoś ma na przykład dalej monitor, czy mu to jakoś nie przeszkadza, to polecam wtedy ustawić na wydajność. Wtedy to zapewni na pewno F P S-y. E, no i ten F X Super Resolution to na przykład jeżeli ktoś e, woli mieć większe pole widzenia i celownik taki jak na przykład na e, rozdziałce tysiąc dwieście osiemdziesiąt, a grać na niższej rozdziałce w grze, to wtedy to polecam włączyć, a tak to nie ma sensu e, tego po prostu włączać. Przechodzimy dalej, dźwięk. E, głośność ogólna tutaj oczywiście e, ustawiamy według siebie. Profil korektora dźwięku wyrazisty, wtedy słychać wszystkie kule dobrze, skąd, skąd e, dochodzą strzały. Rozdzielenie kanałów sto procent i korekta perspektywy włączamy na nie. Gdybyśmy tu ustawili sto procent i korektę perspektywy włączyli na tak, to byśmy słyszeli tylko w jednej słuchawce. Gdy na przykład strzały padał z prawej strony, to byśmy słyszeli tylko w prawej, a w ogóle z lewej, a tak to jakoś to e, działa bardziej jak w C S G O.
E, no i to tyle. Tutaj jedyne, co polecam ustawić, to głośność dziesięciosekundowego e, ostrzeżenia, żeby była większa niż zero. Wtedy słyszymy, gdy jest po prostu dziesięć sekund przed końcem rundy. E, ostatnio, gdy dodali ten inne pikanie bomby przed wybuchem, to mniej to daje, ale na przykład gdy bomba nie jest podłożona i chowamy broń po C T, to nam się to może w jakiś, w jakiś sposób przydać. Mamy taki feeling, kiedy, kiedy się ta runda skończy, na przykład gdy uciekamy przed e, graczami Tero. No i gra, tutaj przejdziemy do H U D u. Kolor H U D u, no tutaj jest według preferencji, ja mam ustawiony żółty, lubię taki kolor. Skala interfejsu, polecam sobie, gdy widzimy po prostu, to znaczy polecam mniejsze, według mnie wtedy łatwiej e, odczytywać te wszystkie liczby, znaczy ile mamy H P, łatwiej zauważyć granaty i te sprawy. I od razu przejdę, może wrócę do obrazu i skrajne pozycje H U D u. Ja jako iż gram mm, z monitorem dosyć blisko oka, teraz tego nie widać, bo mam dalej, e, ale na co dzień gram blisko, to polecam sobie to jakby wyregulować, żeby, e, żeby ten H U D był bliżej środka, żebyśmy nie musieli tak daleko okiem odbiegać. No i oczywiście go zmniejszyć. Wtedy, wtedy według mnie mm, wygodnie się patrzy, co mamy w ekwipunku, ile mamy H P, tego typu. Drużyna, ja mam to ustawione tak, żeby po prostu nie widzieć awatarów i, i żeby wyświetlały się te y, duże liczby, tak, graczy. Czy to było tu, czy to było widz tabela, tak. Y, koniec meczu. Chodzi o to, że o, chodzi o to, żeby po prostu nie wyś-, o, dziesięciu żywych, jeden żywy. Polecam sobie to ustawić, chyba że wolimy awatary. Jeżeli mamy awatary, to widać na przykład, kto zabijał z enemy. No a tak, to trzeba się dogadywać. Ja jednak wolę mieć tak e, to zrobione. Mm, dalej. Przedmiot, no to tutaj wiadomo, według preferencji wszystko raczej. E, radar. E, radar, no, polecam radar ustawić. Naj-, najważniejsze ustawienie, powiększenie mapy na radarze. Tutaj polecam sobie to mapkę zrobić mniejszą, żeby widzieć całą, ale to też według preferencji. Ja polecam tak, żeby po prostu widzieć, co się na całej mapie dzieje. I reszta według preferencji, czy się radar obraca z nami, czy nie, czy jest wyśrodkowany, czy nie, według preferencji. Celownik według preferencji. I tutaj według preferencji. No i przechodzimy teraz do e, przewidywania obrażeń. Ja mam to wszystko wyłączone.
mm, ponieważ ten, e, ten feeling z tym przewidywaniem był po prostu tr- tragiczny dla mnie. Nie, nie, nie ogarniałem, o co chodzi. Zabijałem gościa, później się okazało, że go nie zabijałem, dlatego polecam to wyłączyć. E, nie działa to dobrze i nie wiem, jaki był tego zamysł, no ale na lanach to ma pewnie więcej sensu niż jak gramy online, więc polecam to wyłączyć. No, telemetria to jest nieważne, tutaj polecam wszystko defaultowo. Klawiatura, mysz, tutaj wszystko według preferencji. Wszystko według preferencji. Jedyne, co polecam, to zbindować sobie każdy granat z osobna, żeby nie klikać tej czwórki. I to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Siema, cześć.